Co jest?
Wyłączasz czy nie?
A o co ci chodzi?
Wyłączasz czy nie, się pytam.
A nie mogę sobie pospać?
Wyłączasz czy nie?
Co wyłączasz?
Streama.
A czemu to zgasiłaś?
Wyłączasz się, pytam, czy nie?
Czemu to zgasiłaś, ty?
Bo spałeś!
Co?
Bo spałeś!
Strałeś, kurwa. No, jakiego? I tak to włączę. Słuchaj, ja ci powiem tak. Moja stara gasiła mi korki, nie?
No.
Tak przegrała ze mną.
Tak?
Także lepiej idź spać i nie dyskutuj, bo zobaczysz, że pożałujesz, rozumiesz?
Żebyś ty nie pożałował zaraz.
Także spierdalaj tam i wyjdź stamtąd. Mówię ci poważnie teraz. Poważnie ci mówię. No, odstaw tą szczoteczkę. No, dobrze zrobiłaś. Nikt ze mną jeszcze nie wygrał. No i dobrze zrobiłaś. Ja chcę kurwa streamować, to będę kurwa streamował. I chuj mnie obchodzi. Nie wygrała ze mną stara w chacie. No. Dziękuję. Krótka piłka, kurwa. Będą mnie wkurwiać. Jebane.